Jonasz Kofta, Trzeba marzyć. Żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć i zjawiła się miłość. Trzeba marzyć. Zamiast dmuchać na zimne, na gorącym się sparzyć, z deszczu pobiec pod rynnę. Trzeba marzyć. Gdy spadają jak liście kartki dat z kalendarzy, kiedy szaro i mgliście, <laughs> trzeba marzyć. W chłodnej, pustej godzinie na swój los się odważyć, nim twe szczęście cię minie. Trzeba marzyć. W rytmie wiecznej tęsknoty wraca fala do plaży. Ty pamiętaj wciąż o tym, trzeba marzyć, żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć. I zjawiła się miłość. Trzeba marzyć.